Legenda o Wilczy. Nazwa naszej miejscowości ma charakter topograficzny, wywodzi się od wilka. Wieś była położona wśród lasów ciągnących się na południe po Pszczynę, własność książąt pszczyńskich, od zachodu po Rudy Raciborskie. Tylko od północy i wschodu otaczały ją mniejsze lasy mieszane, a i wśród pól znajdowały się, do dziś są, lasy o charakterze gajów. Jeden z nich, zwany remizą, był przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem własnością właściciela ziemskiego Jerzego Kowacza. Za remizą jest zespół pól zwanych winiarnią. Na tych polach, międzylesianych, jak powiadali nasi jeszcze ojcowie, kopano doły, do których wpadały wilki. Stanowiły one plagę, więc w ten sposób ówcześni mieszkańcy musieli je tępić.